Elo, elo, odcinek 14, witam wszystkich gorąco i serdecznie. Dalej trzepiemy tą samą plażę, moi drodzy, bo tak jak widzieliście w odcinku 13 pod tytułem Kolejna Ela do klasera, wyszło tu parę fajnych rzeczy, a wczoraj nas stąd deszcz wygonił, w związku z czym sprzęt gotowy. No i co? Zabieramy się do kopania. Do zobaczenia przy pierwszym. A pogoda? Ma być jakiś deszcz. Niewiele ma się różnić od tej wczoraj. No ale ile damy radę, tyle damy radę. Tak jak mówiłem, do zobaczenia przy pierwszym dołku.
Elo, trzeci sygnał. To jest moneta jakaś. Ale obejdzie się bez, słuchajcie, wyłączania kamery, bo to jest 20 pensów. Tak. To jest 20 pensików. No ale ślicznie. Dzisiaj od dość wysokiego nominału zaczynamy i bardzo ładnie. 20 pensów. Współczesne. 1/5 funta. Jakieś ziko. No i dobra, do następnego. To dość płytko, moi drodzy, miałem sygnał 9, 10. Jakoś tak. To nie ten sygnał. No i dobra, postaramy się to wygrzebać. Jakoś przy was nawet spróbujemy. Wczesna pora w miarę, jak na sobotę. Powiedziałem sobotę? A no to spaliłem, w której części będzie 14 odcinek. No ale dobra, to będziecie wiedzieć, że było to robione w sobotę. Znowu będę wam przyspieszał film z szukania pimpkiem. No ale trudno. Pimp, pimp, tak pimpczy. Ale pokazuję głębiej. Jak głębiej to noż łopata. Jak widzicie, sporo kamieni. Także średnio się tu kopie. To nie jest taka plaża, gdzie jest miałki piaseczek, jest fajnie, miło i przyjemnie, wbije się w padelek w masełko. Byłoby za fajnie.
Ale zaraz jeszcze Pimpuś nam pomoże. Mam nadzieję. Ta prawie na live'ie, słuchajcie. Dobra, zaraz zobaczymy, co to jest. Staram się odstawić kamerę. Żebyście mogli coś widzieć. Nie wiem, czy coś będzie widać, czy nie będzie widać. Zazieleniona ślicznie. Dobra, ja się wyłączam. Jak ją doczyszczę, to wam pokażę. No więc, moi drodzy, to jest sześciopensówka. Ja ją poznałem po tych kwiatkach. Wczoraj wykopałem taką samą monetę. Zaraz na zdjęciu będziecie widzieć trochę lepszą jakość, nie tą z GoPro. I po prostu tak, to jest sześciopensówka miedzionikiel, taka sama jak wczoraj, tylko w mocniejszej patynie. Jaki to rok, nie mam pojęcia, sprawdzę w domu. I wstawię wam to gdzieś tutaj. No i do zobaczenia przy następnym. To kolejna, druga, właściwie trzecia, bo miałem jeszcze takiego złomka po drodze, ale wam go nawet nie pokazywałem. Jednopensowego, więc to trzecia moneta dzisiaj. No i idziemy dalej.
Threepenny bit, I'd say. 3 pence.
Maybe. Right. No to teraz już po polsku, moi drodzy, to jest moneta trzypensowa. Zaraz zobaczycie opis jej tutaj i też zobaczycie zdjęcie, które wykonałem telefonem. Lepsza ostrość. Telefon nie wyparza tak jak GoPro. A śmieszna historia, słuchajcie, bo poprzednią monetę sześciopensową też w trakcie kiedyś rozłączyłem, brałem ją do czyszczenia, podbiegł do mnie pies. Tak mnie przestraszył, że spadła mi w piasek, musiałem jej szukać. Teraz widzieliście, ona była przyklejona, ta trzypensówka, do fajnego kamyka. Mogłoby się wydawać, że fajna znajdka, taka trochę nietypowa, no ale co zrobić? Przyszedł ten pan, o którym wam mówiłem podczas pierwszego odcinka O plaży w Normandii, o tym D-Day, to ten, który tutaj znalazł te właśnie hiszpańskie monety, to był ten człowiek. Dlatego nie chciałem skorzystać z jego wskazówek ponownie, chciałem nagrać to przy nim, a on już był bardzo, bardzo skory do tego, żeby łamać tą monetę i ją obejrzeć, dlatego chciałem tą wstawkę wam pokazać nawet w języku angielskim, zresztą jak coś, to dźwięk się wyciszy. Ale fajnie, kolejna moneta, tym razem 3 pensówka. Zwróćcie uwagę, że ona jest dość gruba. Tak jak mówiłem, opis dostaniecie tutaj pod filmem, do niej za chwileczkę. Będziecie widzieli, co to jest, z jakiego stopu, ile waży. No dobra, słuchajcie, do następnego. No dobra, włączam się, to pokopiemy razem. Mamy jakiś sygnał. Spróbujemy go odgrzebać wspólnie. Tak, żebyście widzieli. A czemu tak jest, że jak wam coś nagrywam na live'ie, to wychodzą śmieci? Kurza dupa. No ale dobra. Jest, jest. Okej. Spoko, zakopujemy. Znaczy do kiermany śmieci, idziemy dalej. No cóż, chciałem dobrze. A propos jeszcze tych trzech pensów, to nie mam takiej monety i fajnie, nie bardzo wiem jaki to rok, ale to obejrzymy później. Tak jak mówiłem, napiszę wam o tym. A wracając jeszcze, słuchajcie, do 13 filmu z tą małą metalową fiolką, czy jak to tam nazwać, która się rozkręca, gdzie była ta kartka papieru. No to powiem wam, tak jak mówiłem, albo nie mówiłem na 13, to było bardzo płytko. Ja przechodząc, to tam mi było 25, 26 i pokazywało mi na Equinoxie, że jest płytko, że tam jedna kreska, tylko machnąłem nogą i coś takiego po prostu znalazłem. Ale tak jak mówię, nie przykładałem do tego specjalnej wagi, po prostu dlatego, że dobra, jakiś tam kawałek żelastwa. Dopiero potem, jak zacząłem to czyścić, to mówię, ej, halo, coś nie ten teges. No i taka fajna historia kolejna wyszła z tym rebelem. No zobaczymy, będziemy dzisiaj próbowali zadzwonić. A z drugiej strony, słuchajcie, jest też taka historia, że tak nie do końca mam przekonanie, czy dzwonić, bo jeśli to tutaj leży kilkanaście lat, a ten pies już dawno odłożył łyżkę, to znaczy, jeśli już go nie ma wśród żywych zwierząt i co, teraz zadzwonimy do jakiejś babci albo jakiegoś dziadka i go znowu zmartwimy, że hej, słuchaj, znalazłem zawieszkę od twojego psa, a mój pies już dawno jest. No, także nie wiem, jeszcze się zastanawiam nad tym, czy dzwonić, bo to jest takie trochę na dwoje babka wróżyła. Wiecie, rozumiecie. No dobra, to do następnego. Dzisiaj trochę więcej kuni, jak widzicie. Są kasztanki, są jakieś białe.
No, to tyle a propos kuni.
To jest tak, moi drodzy, GoPro padło, więc muszę dograć ten fragment z telefonu. Przez ostatnią no, godzinę. Masa śmieci, słuchajcie, żadnych ciekawych sygnałów. Teraz wyszedł jakiś bum bum. O, ale po kolizji, słuchajcie. Więc no tak chyba tyle, bo czas nagli, nic ciekawego nie wpadło, masa śmieci. Coraz więcej ludzi na plaży, to nie ułatwia, a psy mnie atakują. Ja wyczyszczę tego bum buma i wam go pokażę za chwilę. Tak wygląda bum bum. Bum bum jest z karabinem na górze. No i już. Nice one. No dobra, idziemy do następnego.
Elo, elo. Przyszedł czas na podsumowanie. Jak widać, w pięknych okolicznościach przyrody akurat zachodzi słońce za chmurami. Co nie do końca mnie cieszy, bo trochę nam się skiepści światło, no ale może jeszcze wyjdzie. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, przejdźmy do tego, co udało się znaleźć podczas tego krótkiego wypadu. Te odgłosy w tle, no te, niedaleko jest droga, dlatego tak to taki niesie hałas. W każdym razie, nie przedłużając, pokażę wam, co udało się wyjąć, a także rozwiążemy zagadkę tej małej kapsułki, w której była kartka papieru w poprzednim odcinku, bo zagadka już jest rozwiązana, ale najpierw do tego, co udało się znaleźć.
Masa śmieci, jak na każdej plaży, słuchajcie. Głównie aluminium, trochę miedzi, jakieś tam wkręty, kawałek ołowiu. Z rzeczy trochę fajniejszych, nowa moneta w kolekcji, czyli 3 pensy. Pokazywałem wam już ją. 3 pensy są z 67 roku. Jeśli się nie mylę, tak z 67, przepraszam, z 65, natomiast ta sześciopensówka jest z 67. Ta moneta jest monetą współczesną, podobnie jak to eksplodujące jednopeny. I taka klamerka miedziana, o, to też jest nowe, to nie wygląda na stare. No i bum bum oczywiście, bum bum wyszedł z karabinem. Bum bum będzie dla Krzysia. Kim jest Krzysiu, kiedyś wam opowiem. Bum bum jest z karabinem. A jeszcze a propos psów i zawieszek i tych wszystkich innych dziwnych rzeczy, to też znalazłem kawałek smyczy. To też powinno się znaleźć w śmieciach. No dobra, żeby już nie przedłużać, słuchajcie, może przejdźmy do tego, Do tego papierka, o którym wam mówiłem ostatnio. Tak więc, jeśli chodzi o ten papierek, no to wygląda to w ten sposób. Rebel to imię. Carriduff to miejscowość, miałem rację, ale ta miejscowość niedawno, znaczy niedawno, to też jest dzielnica Belfastu. Numer telefonu, który widzicie,
Pod ten numer telefonu dzwoniłem. Numer odebrała starsza pani. Okazuje się, że
Rebel to kocur. Tamta zawieszka była zawieszką od kota, moi drodzy. I trudno mi po wieku, po głosie określić, w jakim wieku była ta pani, ale chyba mogła być trochę starsza, bo zaczęła mi opowiadać historię tego kota i tak dalej, i tak dalej, że ten kot często wybiera się na takie tam przechadzki, cudawianki i w ogóle, i w ogóle. W każdym razie ja to mogę sobie zatrzymać. Ten kot po prostu to zgubił, kiedy był razem z nią na spacerze, czy też podczas plażowania tam, gdzie ostatnio kopaliśmy, gdzie ostatnio kopałem. No i co? I zagadka rozwiązana. Okazało się, że takie fiolki zakręcane z kawałkiem papieru, z kartką, takie zawieszki przyczepia się kotom. Ja o tym po prostu nie wiedziałem. Ja może dlatego, że niespecjalnie jestem zwolennikiem kotów. Ja osobiście wolę psy, ale ponoć ludzie się dzielą na kociarzy i na psiarzy, więc tak jak mówię, zagadka kota o imieniu Rebel została rozwiązana. No i fajnie, no i przynajmniej wiem trochę więcej, przynajmniej czegoś się dowiedziałem. Słuchajcie, moi drodzy, ten wypad nie był jakoś specjalnie tam szczególnie udany, ale nie każdy wypad jest szczególnie udany. Czasem są 3 monety tylko po to, żeby następnego dnia było ich 13.
Jeszcze raz woda. No i co? Zapraszam Was do oglądania wszystkich filmów, które udało mi się do tej pory dla Was nagrać. I do zobaczenia na kolejnej plaży. Może na nowej. Na razie nie chcę nic wspominać ani obiecywać. Jest sporo planów, ale to do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia.